Przeprowadzamy dzisiaj streaming konferencji Forum Marketingu Zintegrowanego. Do streamingu e, wykorzystujemy ekran diodowy, e, dioda trzy dziewięć, e, pełne oświetlenie, pełne, pełna obsługa prompterów, które mamy tutaj za sobą z tyłu, do tego dwie kamery Blackmagic. Streamujemy za pomocą programu V-Mix.
W panelu wystąpi też ktoś, kogo pewnie kojarzycie. Jest aktorką filmową, telewizyjną, została twarzą obywatelskiej e, walki ze smogiem.
Taką mamy misję, oczywiście dawać ludziom rozrywkę, ale opowiadać też o różnych ważnych y, sprawach, żeby, żeby troszeczkę pobudzać do, do myślenia i, i, i pobudzać te emocje.
Tak. Tematem ekologii się zajmujesz.
Tak jest. Przez bajkę muzyczną są super piosenki napisane i też opowiadamy i o segregacji śmieci, i o, o tej butelce, która trafia do plastikowej, do oceanu, czyli jest kompletnie nie tam, gdzie być powinna.
Mhm. Tak.
Dałam sobie takie trzy postanowienia. Pierwsze postanowienie, że będę się wypisywać z list mailingowych, które mnie już nie interesują.
Super.
Jak zamawiam coś online, na przykład karmę dla psów, to zamawiam raz, ale w dużą ilość.
To jeszcze bym tutaj challenge'owała e, minimalnie. E, warto jest szukać dostawców gdzieś tam lokalnie, jak najbliżej siebie.
Jeżeli mam jakąś sprawę do przekazania większej grupie osób, staram się zwołać spotkanie, dzwonić, wyjaśniać, żeby nie było tego przerzucania się wiadomościami.
My za bardzo e, jakoś tak wpadliśmy w jakieś takie nawyki e, funkcjonowania i opierania całości swojej komunikacji wyłącznie o skrzynkę mailową. A to można fajnie rozproszyć, można na przykład zacząć korzystać z aplikacji do komunikacji, które e, można samodzielnie hostować i wybrać serwer, który jest zasilany energią odnawialną, to po pierwsze. A po drugie, takie aplikacje mają na przykład funkcję mm, usuwania wiadomości po czasie.
My mamy takie hasło: zobacz, pokochaj, pomóż ochronić. Dlaczego? Dlatego, że człowiek ma to w naturze, że to, co jest mu dalekie, odległe, ciężko mu jest poczuć z tym więź. I dlatego ogrody zoologiczne są tak niezwykle ważne, bo przez obcowanie z tymi gatunkami, a my to obserwujemy na co dzień, to młode pokolenie tych ludzi, te dzieciaki, które przychodzą do ogrodu zoologicznego, te szkoły, które przyjeżdżają na wycieczki, no rośnie nam takie fajne pokolenie ludzi, którzy czują, że to obcowanie z tymi zwierzętami jest niezwykle istotne. Internet nam tego nie załatwi.